Cześć, nazywam się Monika Iwańska, jestem trenerką nosework oraz założycielką Psynergii, szkoły dla psów i ich przewodników zlokalizowanej w Łodzi. Dzisiaj w serii Świat Psiego Nosa przedstawię Wam podstawy noseworku, dyscypliny, w której wykorzystywany i zaangażowany jest najbardziej rozwinięty psi zmysł, czyli węch. Zapraszam. Dyscyplina nosework to sport kynologiczny uprawiany przez przewodnika i psa. Bazuje on na zmyśle psim węchu, on jest tutaj najbardziej zaangażowany. Nosework powstał w Stanach Zjednoczonych w dwa tysiące szóstym roku. Jego pomysłodawcami są profesjonalni trenerzy i przewodnicy psów, które wykorzystywane były we współpracy w służbach mundurowych. W dwa tysiące szesnastym roku nosework przywędrował do Polski. Teraz przejdźmy do zasad noseworku. Krótko omówię, na czym to polega, jak wyglądają te zasady, jak można zorganizować treningi. W tym sporcie nie bez znaczenia jest, jakiego zapachu szuka pies. My mu konkretnie wskazujemy, jakie, jakiego rodzaju to ma, mają być zapachy. W Polskiej Lidze Nosework pracujemy na próbkach naturalnych. Korzystamy z trzech źródeł. Kwiat goździka, kora cynamonu i suszona skórka pomarańczy. W początkowej fazie treningu przewodnik zna miejsce ukrycia próbki. Ma to ogromne znaczenie, żeby pies mógł zostać bardzo szybko nagrodzony i aby mu bardzo czytelnie wskazać, że znalazł to, czego szuka. Kiedy zespół pies-przewodnik nabiera umiejętności i doświadczenia, możemy pozwolić sobie na to, aby próbka ukryta była tak, żeby przewodnik nie wiedział, w którym jest ona miejscu. Pozwala to przewodnikowi na przeprowadzenie wnikliwej obserwacji zachowania psa, zachodzących w tym zachowaniu zmian, a w konsekwencji do wypatrzenia momentu, kiedy to pies pokaże nam, gdzie jest próbka zapachowa. Moment, w którym pies swoim zachowaniem zaakcentuje, że znalazł zapach, nazywamy oznaczaniem. Oznaczanie może być prezentowane przez psa na różne sposoby. Ja w swojej pracy jestem zwolenniczką wykorzystywania proponowanych przez psa rozwiązań, wykorzystując jego kreatywność, naturalne predyspozycje. Są psy, które same z siebie oznaczają próbkę na przykład przez siad, przez targetowanie nosem, przez tak zwany ukłon.
Oczywiście nie wszystkim psom przychodzi to z łatwością. Czasami trzeba im pomóc znaleźć drogę do tego, aby w umiejętny sposób i czytelny dla przewodnika mogły wskazać miejsce zapachu. Wtedy razem z właścicielem zastanawiamy się, jak zrobić to w sposób jak najbardziej przyjazny psu, w zgodzie z jego predyspozycjami, możliwościami. Absolutnie nie ma tu mowy o żadnej presji ani o wymuszaniu. Przejdźmy teraz do klasyfikacji, do krótkiego opisu testów zapachowych i zasad zawodów. Aby zespół mógł wystartować w zawodach, musi mieć zdane testy zapachowe. Wśród dziesięciu metalowych puszek w jednej z nich ukryty jest zapach i to właśnie tą konkretną puszkę ma wskazać przewodnikowi pies, w odpowiedni sposób ją oznaczyć w regulaminowym czasie dwóch minut. Poszczególne zapachy kwalifikują zespoły do udziału w poszczególnych klasach na zawodach nosework. Cynamon potrzebny jest nam do klasy zero, pomarańcza do klasy pierwszej, a kwiat goździka do klasy trzeciej. W Polskiej Lidze Nosework rozróżniamy klasy zero, jeden, dwa, trzy i senior. Zerówka to klasa dla zespołów, które dopiero zaczęły swoją przygodę z tą dyscypliną. Klasa jeden dla zespołów już z jakimś doświadczeniem. Klasa druga dla zespołów, które już mają opanowane więcej treningów niż tylko podstawowe i są bardziej zaawansowane. A klasa trzecia, no to tutaj już trzeba mieć dość sporo odbytych treningów w różnych warunkach, w różnych środowiskach. Wymagane jest, do, jest, jest dość spore doświadczenie. Jest jeszcze klasa senior, którą dedykujemy dla psów powyżej ósmego roku życia. Na zawodach są cztery kategorie: pojazdy, teren, pomieszczenie i przedmioty. O kwalifikacji na poszczególne miejsca w zawodach nosework decyduje bezbłędne wskazanie ilości próbek w regulaminowym czasie, który jest określony dla każdej z klas. Z mojej perspektywy udział w zawodach to przede wszystkim bardzo dobra zabawa, ale jednocześnie też możliwość obserwowania zachowań psa w środowisku innym niż treningowe. Krótko opowiem o tym, jak można rozpocząć trenowanie noseworku ze swoim psem. Można to zrobić w warunkach domowych. Tak naprawdę wystarczy nam metalowa puszka albo jakiś inny pojemnik z otworami. Na początku do pojemnika wsypujemy jedzonko, uczymy psa samego mechanizmu poszukiwania, budujemy jego motywację tak, aby czerpał z tego przyjemność i zabawę. Jednym ze sposobów na wprowadzenie próbki zapachowej jest wymieszanie jedzenia z zapachem i potem rozdzielenie zapachu od jedzenia. Do pracy z jedzeniem już nie wracamy, pozostajemy tylko przy pracy z zapachem. Te czynności możemy wykonywać w domu.
Ze swojej strony jednak zachęcam i polecam współpracę z profesjonalnym trenerem. Daje to możliwość uzyskania cennych uwag technicznych, dobrze poprowadzonego treningu, wprowadzenia elementów, które będą psu generalizowały, po co na tym treningu się znalazł, jak ma pracować. Co najważniejsze, kiedy pracujemy wspólnie z trenerem, my jako przewodnicy nie wiemy, gdzie jest ukryta próbka zapachowa. Uwierzcie mi, nasze psy są szalenie inteligentne i one doskonale wiedzą, kiedy przewodnik wie, gdzie jest ukryta próbka, a kiedy tego nie wie. Zmienia się nasz oddech, zmienia się nasze zachowanie i psiaki doskonale sobie te nasze sygnały rozczytują, a na zawodach przewodnicy nie wiedzą, gdzie jest ukryta psu próbka zapachowa, polegamy tylko na naszym pupilu. Dla kogo jest nosework? Jak wpływa na relacje i współpracę psa i przewodnika? Na ten temat mogłabym Wam opowiadać bardzo, bardzo długo. Postanowiłam to streścić w kilku zdaniach, wykorzystując początkowe litery słowa nosework. N to jest naturalne, bezpieczne, bardzo pozytywne zmęczenie psa. O to jest obustronne zaufanie. S skupienie i samodzielność. E efektywne, a przede wszystkim wspólne spędzenie czasu. W to jest wyciszenie. Nosework jest polecany dla psów nadpobudliwych, reaktywnych i wrażliwych. O opóźnienie procesów starzenia. Jest to doskonałe narzędzie, które umiejętnie wykorzystywane aktywizuje poszczególne obszary, obszary mózgu. R realne, namacalne, pozytywne budowanie więzi i relacji między psem, psem a przewodnikiem. K kontrolowane budowanie psiej pewności siebie. To by było na tyle ode mnie w kwestii podstawowych informacji na temat nosework. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej dyscyplinie i czy zamierzacie rozpocząć treningi ze swoimi psami. Subskrybujcie kanał Comfy, aby dowiedzieć się jeszcze więcej na temat psiego nosa. Cześć!